Zapraszamy Was do obejrzenia fantastycznej nieruchomości w Altei. Pierwsza linia brzegowa, trzy sypialnie, dwie łazienki, dwa tarasy, ogromne miejsce parkingowe, ale najważniejsze jest to, co za oknem. Przepiękny ogród z palmami, z drzewami oliwnymi, plaża pięć metrów od ogrodu, fantastyczny basen i widok, słuchajcie, również na góry. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda mieszkanie. Chcesz więcej takich ofert? Obserwuj nasz kanał, komentuj, zadawaj pytania, a my, my znajdziemy dla Ciebie najlepszy apartament, Twój drugi dom w Hiszpanii. Adios!